Jacek Kujtkowski po heroicznym boju z Tomkiem Łuszczyńskim. Jacku, przede wszystkim duże, duże gratulacje, bo dałeś siebie absolutnie wszystko.
Witam, dziękuję.
To powiedz, jak ten pojedynek z Cyganem z twojej perspektywy, bo ja tutaj przechodząc przez szatnię słyszałem głosy, iż zwycięstwo niesłuszne. Jak ty to widzisz?
Szczerze, jechałem trochę też na autopilocie. Był moment, że byłem podłączony, ale myślę, że kopnięcia frontalne, podwójny lewy gdzieś tam dobrze wchodził. Nie wiem, musiałbym obejrzeć tą walkę.
A jak ten pierwszy knockdown w tej pierwszej rundzie, czy ty to mocno odczułeś i czy długo wracałeś do siebie tak naprawdę po tym upadku?
A czy to był...
Szczerze, jest mi ciężko to określić, kiedy wróciłem tak naprawdę do żywych, ale powiem, że na pewno zatrząsł. Masz czego chłopak przyłożyć.
Mówisz, że jechałeś na autopilocie, to też czy ty pamiętasz w tym momencie cokolwiek?
No tak, pamiętam kopnięcia frontalne, kopnięcie na głowę, że próbowałem kopnąć, próbowałem low kicka, pamiętam, że tym lewym próbowałem podwójnym wchodzić, dużo rzeczy pamiętam z tej walki, ale mam też taki moment przez chwilę, że urywki tylko.
Jak stawaliście do decyzji, to ja miałam wrażenie, że ty jesteś pewny swojej przegranej, a przeciwnik pewny wygranej, a jednak decyzja była niejednogłośna i okazało się inaczej. Jak ty czułeś?
Myślę, że na pewno dużo zrobiły też kopnięcia frontalne, nie? Bo jednak siadały. Tak nawet w przerwie trenerzy mówili, że kopnięcia siadają, że mam więcej ich kopać. I decyzja tak naprawdę mogła pójść w dwie strony. Nie jestem w stanie powiedzieć. Nie jestem sędzią, o.
Ja mam wrażenie, że w tej pierwszej rundzie, pod koniec pierwszej rundy i druga runda wyglądała znacznie gorzej niż trzecia, jeśli chodzi o waszą kondycję. Jakbyście zmartwychwstali w tej trzeciej rundzie, jak ty to widzisz ze swojej perspektywy?
Ciężko mi określić. No jest to waga ciężka. Nie będzie tutaj takich zwrotów akcji jak w 60-kilowych kategoriach. Nie będzie tej prędkości, szybkości czy zrywów. Wiadomo, to się rządzi swoimi prawami. Jeden cios potrafi zakończyć spotkanie.
Jacek, wiadomo, przygotowania to jedno, a to, kogo spotykasz w klatce, to drugie, czyli jak wygląda twój przeciwnik w stosunku do tego, jak się do niego przygotowywałeś. To też, czy to był taki sam zawodnik, na którego ty się szykowałeś w przygotowaniach, czy był element zaskoczenia, były rzeczy, których się absolutnie nie spodziewałeś?
Znaczy nie, wszystko przeważnie. Znaczy tu nie było zbytnio z czego czytać. Nie ma nigdzie jakiejś jego walki czy czegoś i nie mieliśmy zbytnio z czego czytać, także wiedzieliśmy, że na pewno potrafi ustać, przyjąć po walce z Wielkim Bu.
No ciężki był do rozgryzienia, że tak powiem, ale no, sparring partnerów w Grudziądzu mamy dobrych.
Jak będą rysować się dla ciebie najbliższe miesiące? Czy to będzie kolejna przygoda w krwawym sporcie, czy być może powrót do Fenu i tylko MMA?
Znaczy bardziej skupiam się na MMA, ale ja nie wykluczam niczego.
Jasne, to wszystko z naszej strony. Życzymy Ci dalszych sukcesów i odpoczynku.
Dziękuję. Pozdrawiam.